Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak przelać pieniądze na BitBaya. Wchodzimy tutaj w portfele, w PLN-y. Tutaj na wypłatę dajemy przelew bankowy, ewentualnie pocztą, jak ktoś woli pocztą. I tu się wyświetla, to trzeba wypisać. I tak, trzeba wszystko, żeby było tak, jak tutaj jest napisane, żeby się nie pomylić, to jest bardzo istotne. I tak jak tutaj piszę, tytuł wykonywanego przelewu musi być dokładnie taki sam, jak podany wyżej. W przeciwnym razie środki nie zostaną poprawnie zaksięgowane. Wypłaty od innych osób i niż właściciele konta nie będą akceptowane. To też nie może Wam ktoś inny wysłać tutaj pieniędzy, tylko z własnego konta możecie, nie? Pamiętaj, aby podać wskazaną nazwę odbiorcy, w przeciwnym razie środki zostaną zwrócone do nadawcy. Także teraz ja korzystam z banku, przelewy robię. Także wchodzimy sobie na bank, dajemy przelew i po kolei. Nazwa odbiorcy, teraz na rachunek, numer konta to będzie tutaj, wklejamy. Tutaj trzeba jeszcze następne dane dać. Trzeba sobie rozwinąć i dajemy to. Tutaj jaką kwotę chcemy wpisać. Ja tam przykładowo dam 500. I tytuł przelewu dajemy tutaj. Tak wypełniony blankiet. Akurat u mnie to jest nie blankiet, tylko na komputerze. Dajemy dalej. No i wysyłamy to. Dojdzie jeszcze przykładowo o 12:30, 16 i 18, tak jak tutaj piszę w tych godzinach. A jeśli jest to na weekendzie, to także dopiero w poniedziałek. W następnym materiale pokażę Ci, jak z BitBaya przelać pieniądze na Omega Best. Bo to jest za pomocą kryptowalut, także najpierw trzeba będzie kupić kryptowaluty i to Wam pokażę w następnym materiale. Także do następnego wideo. Pozdro.